Witam na moim kanale LiveBalance. Dzisiaj mam dla Was do zaprezentowania pyszny i prosty pomysł na niedzielny obiad. Pieczona gęś. Naprawdę świetna sprawa, bo a mięso jest przepyszne, delikatne, a ten sposób przygotowania naprawdę warty polecenia. Wszystkie składniki jak zawsze znajdziecie w opisie oraz na mojej stronie w w w kropka livebalance kropka p l. A więc zapraszam do oglądnięcia. Zaczynamy od jabłek, czyli je obieramy, a następnie będziemy kroić w czwórki. Przed włożeniem jabłek sprawdźmy, czy w gęsi czasami nie ma podrobów. Jeżeli są, to je wyjmujemy. Następnie odkrajamy części tłuste i absolutnie nie wyrzucajmy, tylko możemy to przetopić i mieć smalec. Ten smalec jest idealny do smażenia, z racji tego, że smalec z gęsiny ma temperaturę dymienia około dwustu stopni. Przygotowane jabłka wkładamy do środka, a następnie solą nacieramy gęś z jednej i z drugiej strony. Nacieramy również kminkiem, tymiankiem, pieprzem. Jeżeli chodzi o majeranek, to najlepiej dać go do środka, ale ja tutaj posmarowałam go też z zewnątrz. Na samym końcu będziemy przeciskać czosnek i tak samo jak z resztą przypraw będziemy czosnek nacierać naszą gęsinę.
A następnie wykałaczkami łączymy skóry. I tak przygotowaną gęś wkładamy do lodówki, najlepiej na całą noc, piersiami do dołu. Następnego dnia będziemy piec, tak, więc dobrze jest tą gęsinę wyjąć wcześniej, nagrzać piekarnik do stu sześćdziesięciu stopni i jak widać tutaj, na, ja użyłam blaszki zwykłej z piekarnika, na sam spód dałam kratkę, tylko uwaga, bez żadnych elementów plastikowych. I tak piekłam przez pierwsze dwie godziny, nie otwierając piekarnika, czyli w stu sześćdziesięciu stopniach, a następnie co pół godziny polewałam tym całym tłuszczem oraz sokiem jabłkowym e, naszą gęś. Efekt jest niesamowicie e, rewelacyjny, pyszna, soczysta, rozpływająca się e, gęsina. Naprawdę bardzo smaczne mięso. Jeżeli nigdy nie próbowaliście, to polecam, bo wykonanie, wykonanie nie jest wcale skomplikowane, a naprawdę jest przepyszna. Dziękuję serdecznie za oglądnięcie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentarzy i wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam, pa pa!